Pierwsza piłka meczowa dla Polski. Jeszcze Amerykanie poprosili, szanowni państwo, żeby sprawdzić tę ostatnią akcję. Za chwilę będziemy wiedzieli, kto miał rację, czy... No już pan sędzia wie. Było dotknięcie siatki, piłka meczowa dla Polski. Nic wielkiego się nie stało. Uwaga, uwaga! Wszyscy razem jak najgłośniej!
Ostatni! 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 Dwa! Trzy!
Jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz, ale za chwilę. Tutaj musi być dużo, dużo głośniej!
Ostatni! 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 Ostatni!
22 do 24.
W stepie szerokim,
którego okiem nawet sokoli nie zmierzy.
22-24. Przyjmujemy zagrywkę głośno.
Jeszcze bronią się Amerykanie. Jeszcze jedna szansa Polaków. Szanowni Państwo, za chwileczkę podziękujemy sobie za dzisiejsze spotkanie. Najpierw rzecz ważna, wybór gracza dzisiejszego spotkania. Nagrodę ufundowaną przez operatora sieci Plus, głównego sponsora reprezentacji Polski, wręcza Piotr Podyma, a najlepszym zawodnikiem dzisiejszego spotkania wybrany został, uwaga, uwaga, reprezentant Polski, gracz oznaczony numerem 17 na koszulce, Paweł Zatorski! Dziękujemy bardzo reprezentacji USA za postawę, za walkę, za grę w dzisiejszym spotkaniu. A za chwilę podziękujemy sobie my wszyscy. Najlepsi kibice na świecie i reprezentacja Polski!
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!